Hej, dzisiaj chcę ym, zrobić mały filmik dla ym, The Foxy Golden Pirate. Nie wiem, jak to się czyta, ale, czyta, ale dobra, ym, zresztą nieważne. Chcę pokazać mój mały sklep właśnie dla niej. No bo y, tak napisała w jednym filmiku, szkoda, że ja nie mogę być na jakichś filmikach czy coś tam, nie pamiętam, ale teraz zrobię dla niej. Więc zaczynajmy. Więc tak, tutaj się wchodzi i tutaj jest wywieszona kartka, poszukujemy pracownika do sklepu z ciuchami i baru mlecznego. A tutaj się wchodzi. Ym, tutaj są okulary podwodne, te, które pokazywałam w shoppingu. No i tutaj są takie wieszaczki na torebki i tak dalej. Tutaj mamy taki dywan, a tutaj kasa, tylko tutaj mi się wszystko tak lepiej. To przejdźmy do drugiego pomieszczenia. Tutaj, jak zauważyliście, nie zauważyliście, tylko są trzy białe haczyki i na nich jest obruszka. Tutaj mamy różne ciuchy, odzież, no tak mogę to powiedzieć. A, a i zapomniałam, tutaj jest jeszcze wieszaczek na ciuchy. I tutaj mamy takiego kwiatka, dwa kwiatki, czapkę i jakieś tam przepaski. Tutaj mamy dwie pa- trzy pary okularów, ale dwie podobne, takie dwie same okulary, tylko że inne kolory. Tak. Tutaj za bardzo jeszcze nie jest dokończone, ale co tam. Tutaj jest wieszak z ubraniami i tam są różne rzeczy. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten krótki filmik spodoba się The Foxy. Czekaj, czekajcie, podglądnę sobie, bo Foxy chyba The Golden Pirate. Nie pamiętam, ale mam nadzieję, że i wam się ten filmik spodoba. Więc pa!